Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy... Witam Was bardzo serdecznie, to ja, Newseek Lenarciak. Dzisiaj będziemy nagrywać grę. Zobaczycie jaką. Jej! Za ten, no, party, imprezka będzie. Jest Roszpunka, jest Elza, jest Anna, jest no, inne, <laughs> Śnieżka i nie znam jej, nie pamiętam jej <laughs> imienia. Przepraszam, no ale niestety nie oglądam za bardzo chyba tego filmu. Jej! Jack is out of town. Of town. Why don't I invite the girls over for a pg party? Yay! First I have to make the invitations. Woo! Okej. Zaczynajmy. Du, du, du. Myślę, że takie. PG party, pick up your favorite PJs and come over for... To jest fajne. Sleeping party. Myślę, że... A tu pajama party from Elsa for you when tomorrow 8 p.m. Don't forget your PJs. To jest chyba najlepsze, bo tutaj wszystko jest ten. Teraz ozdobę. Tutaj gwiazdka. Ui. Trochę mniejsza. A jak kwitaśnie. Teraz truskaweczka. Będzie gdzieś tu. Będzie prowadzona. Tak, tak, ten. Zmniejsz, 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 o tak. A, jak kwitaśnie. Jej, gotowe. Teraz, a może ostatnio tę kokardeczkę. Strasznie to wygląda. Dobra, jest dobrze. Trochę zmniejszyć. Ui, switaśnie. Hej, nie nachodź. Okej. Jest dobrze. Teraz możemy coś namalować. Wow, ale to ekstra wygląda. O, to jest switaśne, ale to myślę, że to jest najlepsze. Takie, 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 takie. To jest najlepsze. To jest fajne też. Myślę, że to jest najlepsze. Jednak i to też jest fajne. Nie, to. To jest w stylu roszpunki jakby.
Okej, to może być. Dobra, jest gotowe. Wyślij wszystkim. Okej. Jej. Wysłane. Teraz musimy... Okej. Musimy uderzać w księżniczki. <laughs> Pum. Pum. Anna. Pum. Pum. He, he, he. Śmieszna jest ta Anna jak ten. O, iPhone. iPhone'owy ten. A nie, zacięło mi się. Ile jeszcze razy? Okej. Teraz będziemy... O to... O, ona miała ten... Merida na imię. Merida, Roszpunka, Anna, Elza. Elza zrobiła tą imprezkę, więc po co mamy najpierw do Meridy, bo ona nie ma tego chłopaka. Flynn, Jack Frost, nie. Kristoff, nie. Jack Frost. Dobra, zrobimy to. This is just a silly test. Aha, okej. Szpunka. Kristoff. I'm expert this. He is not my true love. Kristoff, to on naprawdę. Kristoff będzie pasować do Anny. Tak! It's true love, I tell you. No, to jest ten. No jest Jack Frost i Elsa. And this is just a silly test. Że co? Pasujecie do siebie. Czemu nie? Co? Anna. Roszpunka może z nim? Wow! Wow! Kto wy... Okej. Więc to... <laughs> Prawie ten... Ja myślałam, że może Flynn będzie... Nie, to jest też... Może z Anną. Uuu! Znowu? Och, ja nie mogę. To może Merida z nim. Wow!
Dobra, dosyć. Jest okej. Teraz idźcie myć zęby. No idzie. Jej, ona śpi już. Haha, looks like Rapunzel fell asleep. Let's play a prank. Haha, Roszpunka wygląda, że Roszpunka jest zmęczona i że śpi, że widać, że śpi. Chodźmy grać w prank. Jej. Będziemy <laughs> malować jej. Okej. Jak się cieszy. Dobra. Będzie... O Boże, co ja mam? To ja mam samo ten... Będzie pasować jej. O, co nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Okej. Namalujemy jej wąsy. <laughs> Namalujemy jej czarne brwi. I namalujemy jej tutaj oczy. Oko, jedno oko, drugie oko. <laughs> I tutaj dookoła. A, <laughs> fioletowe. A, nie udało mi się, ale najpierw sobie fioletowy później sobie w środku. Okay. Teraz tutaj kropka. <laughs> Jak śmiesznie. <laughs> Jak to wygląda. I teraz klaunowy nosek. O Boże, jak mi się to udało świetnie. <laughs> Okej. <laughs> No, wygląda, jakbym miała otwarte oczy, naprawdę. <laughs> Tutaj na dole takie długie rzęsy bym miała. Jeszcze do góry trzeba zrobić jej rzęsy. <laughs> Ale mi wyszło ekstra. Nie wiem jak wy, ale <laughs> dobrze mi wyszło. Teraz co tu jest zrobić? Usta. <laughs> A, ja nie mogę. I... O, jaka ten Colgate. Jaka piękna pasta. Serduszko jej namaluję.
Okej. <laughs> Jest świetnie. <laughs> Teraz śpicie. Czy nie wiem, o co chodzi z tym. Uuu, wow, jakie masz ciuchy. Hey girls, let's try on some cute PJs. Dziewczyny, spróbujmy słodziutkie piżamki. <laughs> Coś takiego. Okej. Ej, ja jej nie przebrałam. Ej. O, świtaśnie. Ona, Elsa powinna mieć to. Nie, ona będzie mieć z tym. To jej pasuje. Następna. Następna Merida powinna być. A, Elsa. Ona ma takie fajne. Ale z tym Olafem było świetnie. A może trzymać Olafa? Może... O, to jest sweetaśne. O, to jest fajne. I tu piżamka. Zamiast... O Boże! Jak sweetaśnie. Teraz Merida. Na pewno. Albo Śnieżka. No, pokazuj się, pokazuj, pokazuj. O, tak, Merida. Wiem, to jest sweetaśne. Ale fajny ma ten piżamkę. Popcorn muszę mieć. <laughs> Ubierz to. Czy. No make-up. Faktycznie wygląda, że jakby nie miała ten make-upu na sobie, że nie jest. No kurczę. O, tutaj fajnie nawet. Ale zobaczmy ten no make-up. Tam, tam. Tam, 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 tam. Popcorn. Zaj stopami.
Dobra. Zostawię ją tak, jest dobrze. O. Aha, jak to fajnie wygląda. Jak sweetaśnie. Jej. Następne. Tu, tu, tu. No, teraz kto? Teraz kto się pokaże? Powinna się Śnieżka pokazać. Ej! Elza jeszcze raz, bo jej nie ubrałam. Ona by mogła, ona ma switaśne te. To jest fajne, ale to jest fajne, to jest lepsze. Pokazuj się, pokazuj, pokazuj, pokazuj. Pokazuj, pokazuj, pokazuj się. O, jak switaśnie. Weź misia. I to. I to. Yeah! Dobrze, koniec, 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 koniec. Da, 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 da. To chyba będzie na koniec. Chyba, nie wiem, o co chodzi się. Co <laughs> ja robię? Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 A. Jej, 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 jej. Udało się, udało się, udało się. Następne, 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 następne. Uuu. Jej, wszystkie dziewczyny śpią, więc zakończmy ten odcinek. Gdy tak switaśnie dziewczyny śpią, więc... A gdzie jest ta Śnieżka? Była pokazana, ale tutaj nie ma. Takie bez sensu. Aha, Elza się położyła, tutaj są ten pod nogami ten jest na nogach Elzy jest poduszka, a na poduszce jest ten roszpunka. Tutaj są switaśne dwie Merida, Anna, Elza i Roszpunka, więc kończmy ten odcinek. Kończmy ten odcinek. Kończmy ten odcinek. Do widzenia, do jutra, pa pa. Do jutra, nie wiem do kiedy, ale do następnego odcinka z Gry.pl i innych takich dla dziewczyn gier, więc do zobaczenia. Nie będę tylko w te gry grać, ale takie po prostu, no wiecie, znane będę grać, które mają bardzo dużo gwiazdek. Tak właśnie. Tak, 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 tak. Ktoś... O nie, ja nie uwielbiam tą grę. O tej grę. Uwielbiam tą grę. Nie ma za co. Okej. To pa!